No, dzień dobry Państwu. Nadaję na żywo. Rybok znowu ściąga sieci. Kilometry. Nie wiem, czy ma dzisiaj pozwolenie, ale w zeszłym tygodniu były pupy jego. Nie zdążyłem nagrać. Także cały rok, dwa razy w tygodniu ciągnie sieci. Dzisiaj akurat niespodziewanie udało mi się go na gorącym uczynku. Zaraz do pana Macieja też przekręcę, proszę. Sandacze niewymiarowe. I tak niszczy nam jezioro od piętnastu, nie, od trzydziestu lat. A teraz udaje, że mierzy, a kupują u niego sandacze po trzydzieści pięć centymetrów.